<laughs> Siedział na niej. Dzień dobry, z tej strony Real City przedstawia teraz właśnie jak ty, Przemka, nie powiem nazwiska, na S nie mogę.
Jak ja będę kurwa ruchał?
Jak ty będziesz ruchał?
Bez kasy.
W aucie!
Przemysław, pokaż.
A w aucie będziesz ruchał. Tu, ale nie widać, kurwa.
Ta, bez kasy kurwa.
Słabo.
Ciebie nie będę tam nagrywał, bo to kurwa tragedia.
Ja jestem incognito.
Nie, ciebie nie.
Kurwa bez kasy.
Jesteś neutralny człowiek. Good day. <laughs> Good day. <laughs>
<laughs>
Kurwa zrobię bez kasy.
Normalna faza. Chodź tu bliżej, pokaż mordę.
Co ja kurwa zrobię bez kasy?
<laughs> Jak to co zrobisz bez kasy? Będziesz haczył. <laughs>
Tak kurwa.
Bez konia bił.
Kurwa cię. Kurde. Tu lecą takie... Policja jedzie, 997.
Mogę pójść do domu kurwa.
Nigdzie nie idziesz do żadnego domu. Jak do domu ty chcesz iść, kurwa, o pierwszej, drugiej, druga już w nocy, tak?
No w dupie mam kurwa.
No. Będziesz sławny na YouTuber.
Tak. Mogę pójść?
Normalnie.
Żeby kurwa Tomek za mną nie powie.
Ja no, nie będę biegał, ja to pojadę, kurwa.
O kurwa!
W bagażnik i chuj.
Pokaż, chodź tu bliżej.
Nie.
Pokaż facjatę.
Nie.
Chodź tu,
No pokaż co
Nie.
No chodź tu!
facjatę.
Nie.
No pokaż się!
Pokaż, bo cię się przysiądę tyłu.
Chodź tu!
Ja żartuję, kurwa.
Nie no, bliżej, no chodź tu, nie.
Ja żartuję, debilu.
<laughs> Patrz jak go widać, ale patrz jak ja mam ciemno.
Patrz.
Nie, bo jak...
Dobra, nie rób, bo się kurwa zrobił.
Ta nie bój się, kurwa, to ja jestem na YouTube, człowieku, ja jestem kurwa sławny.
Patrz.
Janusz kurwa wita. I jego ekipa. O, <laughs> jak?